Emaneczko, tutaj Hagen, witam w trzech ciekawostkach z Mount and Blade Warband. Pierwsza ciekawostka jest w mieście Rivaheg. Mam nadzieję, że dobrze powiedziałem to miasto. Jest dobrze ukryta pod siankiem, miecz i zbroja samurajska. Po prostu, jak macie już dosyć rycerskiego życia, zostańcie honorowym samurajem. Drugą ciekawostką jest w zamku Bulugha. Będzie to szkielet siedzący przy stole. Nie wiem, do czego jest to nawiązanie, ale warto pokazać, jak sobie siedzi. Nawet strażnicy nie mają nic za złe do niego. Był zamek, było miasto. Trzecia ciekawostka będzie w wiosce Glunmar. Od razu jak się pojawiamy, widzimy szkielety. Po prawej jest jakaś dziwna jaskinia. Podejdźmy i zobaczmy, co tam jest. Ale chyba za bardzo dużo nie ma. Czarów, dziwów, co tam może być? Ale główna ciekawostka jest w wiosce, a dokładnie na wieży. Tam stoi jakaś kobieta. Nie wiem, czy może to jakieś widmo, a może po prostu księżniczka Fiona ze Shreka. Kto wie, kto wie, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Cześć, siemaneczko, na dzisiaj kończymy. Siema.